Co możemy i co powinniśmy zrobić? Przede wszystkim powinniśmy głośno protestować, nie ustawać z tym, bo te patrole obywatelskie doprowadziły do tego, że przynajmniej Donald Tusk musiał e, wykonać jakieś pozorowane ruchy. Przynajmniej ludzie się o tym dowiedzieli. Jeżeli nie będziemy ustępować z protestami, to możemy naprawdę wspólnie coś zmienić. Dlatego zapraszamy już dziewiętnastego lipca o godzinie dwunastej na protesty Stop Imigracji w całej Polsce. Szczegóły dotyczące miejsca protestów w waszym mieście, w waszej gminie, w waszym powiecie znajdziecie na naszych mediach społecznościowych.
Halo, halo, wychodzę naprzeciw leniwym i tym, którzy powiedzą, że nie potrafią znaleźć tych mediów, o których wspominał Berkowicz. Ja zostawiam link do tych mediów w opisie, proszę bardzo, mamy cały plakacik, a jak zjeżdżamy na dół, no to mamy wszystkie tam miasta, które zostały objęte całą akcją. Znajdujemy własne miasto lub jakieś, które jest najbliżej nas. Wchodzimy w link obok tego miasta. Ładuje nam się strona i mamy wszystkie informacje o miejscu spotkania, o godzinie i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam serdecznie. Pokażmy wspólnie razem, że nasza ojczyzna i nasze własne życie coś dla nas znaczą. Niech nikt się nie boi tam pójść, bo jeśli nas zastraszą, to zrobią z nami co chcą. Pokażmy, że to naród stanowi prawo, a nie jakiś głupi rząd z lewej czy z prawej, ten, który jest, był czy będzie. Pozdrawiam i do zobaczenia dziewiętnastego lipca o godzinie dwunastej. Bardzo cię proszę, nie zasłaniaj się tym, że kto inny pójdzie za ciebie. I przestań gadać, że
Ja to w dupie mam! Na to k***a sram!